Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Jak wiecie lub nie, będę budować stajnię dla koni. Oczywiście moje konie mają w tym momencie stajnię, ale nie jest to taka typowa stajnia dla koni z boksami, korytarzem, z paszarnią i siodlarnią. Oczywiście ja to wszystko mam, ale generalnie chciałabym, żeby moja nowa stajnia była taka typowo końska, typowo dla koni. Dlatego też jednym właśnie z takich z moich jednych marzeń było mieć taką stajnię fajną dla koni. Dlatego powoli zaczynam realizować to marzenie. Formalności już potrzebne do tego, żeby wybudować stajnię, już trwają, bo to oczywiście zajmuje dość sporo czasu. Dlatego jeśli już wiemy, że będziemy taką stajnię budować, wiemy wszystko, znamy przepisy, wszystko wiemy, jaka to będzie stajnia, to lepiej nie czekać, bo faktycznie to trwa. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka. Jak widzicie, jest to dość duża paczka. I jak widzicie, jest paczka to z Extra Dom. Ja już Wam mówię, dlaczego ta paczka jest taka duża. Dostajemy tablicę informacyjną. Generalnie tutaj się wypisuje różne wszystkie ważne informacje. I taką tablicę się gdzieś tam przy budowie trzeba umieścić. I generalnie to, co jest najważniejsze, to projekty. Projekt dokładnie. Extra Dom wysyła nam projekty w takiej fajnej teczce, grubej, mocnej, zapinanej. Słuchajcie, w środku odpinamy. I co mamy? Mamy jakiś katalog. Mamy różne katalogi. Tak, mamy poradnik, jak urządzić ogród. I mamy dziennik budowy, bo oczywiście każdą taką budowę musimy prowadzić w dzienniku budowy. Tutaj wszyscy ci ważne osoby muszą się podbijać, wpisywać. I generalnie najważniejsze. Najważniejsze, czyli projekt w 4 egzemplarzach. Mamy 4 egzemplarze. Słuchajcie, projekty są zaplombowane. Widzicie? Czyli nie można ich otworzyć. Ten już jest otwarty, bo ja już go zdążyłam otworzyć sobie, poprzeglądać. I co? I pokażę Wam, jaką stajnię będę budować. Jak wygląda plomba.
Jak widzicie, jest to dość mocno posklejane i bez zerwania tej plomby no nie obejrzymy projektu. Do jednego projektu mamy taką informację, że właśnie projekty są zabezpieczone plombą i generalnie projekty możemy zwrócić, a jeśli tą plombę zerwiemy, no to już wtedy mamy dodatkową opłatę za zwrot. Dodatkowo dostajemy tutaj zgodę na wprowadzenie zmian do projektu, bo czasami tak jest, że musimy jakieś tam drobne poprawki wprowadzić, zmodyfikować projekt. Dalej mamy też uprawnienia projektantów, które będą nam potrzebne do uzgodnienia, do pozwolenia na budowę, tak? I generalnie projekt i to, co Was najbardziej pewnie ciekawi, czyli jak będzie wyglądać ta stajnia. Będzie wyglądać tak. Słuchajcie, tak będzie generalnie wyglądać stajnia, czyli mamy 1, 2, 3, 4 boksy dla koni. Tutaj mamy paszarnię, siodlarnię. Tutaj będziemy mieć zadaszoną werandę. Tutaj taki wewnętrzny korytarz. Na górze będzie strych na siano, na słomę. Z włazem tutaj, jak widzicie. Także spokojnie będzie sobie można wejść na górę, zrzucić siano, słomę i co? I fajnie koniki trzymać. Jak widzieliście, nie jest to jakaś trudna stajnia, taka naprawdę typowa stajnia. Wydaje mi się, że praktyczna i w naszym przypadku będzie idealna. Zwłaszcza, że przy stajni planuję mieć padok zimowy. Moje konie będą mieć otwarte boksy, będą sobie mogły przez całą dobę same decydować, czy będą na tym padoku, czy będą stały w boksach. Także no kurczę, powiem Wam, że już naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy ta stajnia już będzie stała. Oczywiście przede mną masa formalności, no bo wiecie, no taka budowa wymaga pozwolenia na budowę i trzeba to wszystko pozałatwiać, ale generalnie ja już się cieszę, że to już trwa, że ten proces to już wszystko idzie. Także co? Jest naprawdę super i mam nadzieję, że w przyszłym roku już stajnia będzie stała i przyszłą zimę moje konie już spędzą w nowej stajni.
Także będzie super. Dzięki wielkie za oglądnięcie tego odcinka. Ja będę chciała stworzyć całą serię z całego tego procesu, z całej budowy stajni. Oczywiście na tyle, ile będę mogła, to Wam pokażę wszystko. I co? Wrzucam Wam w opisie link do projektu, do strony internetowej, z której ja zamawiałam ten projekt. Są tam też inne projekty stajni, także śmiało wchodźcie, oglądajcie, nawet z ciekawości, żeby zobaczyć, jak są projektowane stajnie, jak kosztują projekty. Także myślę, że nawet warto sobie wejść, obejrzeć. I co? I mam nadzieję, że kolejny odcinek z tej serii będzie już za niedługo. Myślę, że jak uda mi się pozałatwiać wszelkie formalności, to Wam opowiem o tym, co trzeba, jakie przepisy, co musiałam załatwić, geodeta, nie geodeta, także do zobaczenia.